Dzisiaj zobaczcie, jak gra Pkr, Mck oraz Maciak. Zobaczycie, jakiego spota latają, jak go lutują, jak rotują i wiele więcej. Możecie sobie naprawdę wyciągnąć kilka ciekawych informacji. Dodatkowo z tego spota mają dosyć słaby loot, dlatego zobaczycie, jak grać z gorszym wyposażeniem. I wiem, że splitnęli się oni po ostatnim Divisional Cupie, no ale niestety miałem nagrane to już wcześniej, no i nie będę tego zmieniał. Aczkolwiek w przyszłym tygodniu we środę pojawi się analiza Gierasa, więc czekajcie i wydaje mi się, że troszkę w innym stylu niż do teraz. No i mam nadzieję, że wyciągniecie jakieś wnioski z tego filmu. Pkr, Mck oraz Maciak latają tego spota tutaj w prawym górnym rogu. Generalnie bierze się go tak, że bierze się to plus tą stronę. Niestety tutaj latał im Mongraal razem ze swoim trio, dlatego mieli do wzięcia troszkę mniej. Zobaczymy sobie, jak lutują. Widzimy, że tutaj Pkr zaczyna od brania beczek raz Maciakiem, następnie tutaj jedną skrzyneczkę, bierze jeszcze kolejną beczkę, dobijają kolejne beczki, po czym on schodzi na dół, aby zlutować tutaj tą przystań. Dofarmią tutaj delikatnie metalu i widzimy, że od razu biegnie na tą wysepkę, żeby zabrać trochę lutu Mongralowi. Obudowywuje się od boku, aby być delikatnie bardziej safe, po czym rozgląda się, czy nikogo tutaj nie ma. Jak widzimy, lutuje tutaj kilka skrzyneczek i tak dalej. Niestety przez to, że powtórka jest popsuta, no nie widzimy do końca, co tutaj się dzieje, no ale po prostu zlutował tą całą wyspę. Następnie z wybrzeża sfarmił kamień oraz już tak mniej więcej czwartej minucie 30 mają zlutowanego tego spota i podchodzą tutaj, gdzie wcześniej był Mongraal, aby spróbować coś tutaj zobaczyć, czy ich nadal nie ma. Mck również lutuje tą część, gdzie ląduje Pkr, na początku na tej skrzyneczce, po czym schodzi od razu do PKR-a, aby użyć tamtych beczek, żeby się razem wyleczyć, po czym lutuje tutaj całość. Widzimy, że zaczynają właśnie od zbicia tych beczek, następnie dobija sobie kolejne beczki, lutuje tutaj skrzyneczki, widzimy, że dofarmia metal z tej oto tutaj sceny, bo ponieważ na tym spocie niestety nie mamy zbyt dużo metalu, to jest jedyny minus, aczkolwiek jesteśmy w stanie tutaj troszeczkę sfarmić, farmiąc właśnie takie poboczne rzeczy. Widzimy, że sfarmił to wszystko i tak jak mówię, mniej więcej tej czwartej minucie, 4:30 starają się właśnie wychodzić tam na spota Mongrala, gdzie niestety im to zabrał. Gdyby go tam nie było, pewnie by sobie to dolutowali oraz po prostu wzięli sobie z tego lepszy lucik. A Maciak zaczyna sobie lutowania od tej dalszej części, gdzie ląduje na wieży, bierze ją od góry, całą po prostu lutuje sobie w dół. Są tutaj beczki, widzimy, że wypił dwie mini, dobił sobie trzy beczki, dzięki czemu ma 80 was beczek, również tutaj były beczki. Dofarmia, leci tutaj do tyłu, gdzie są kolejne dwie skrzyneczki. Rozglądał się jeszcze, czy nikogo tam nie ma, żeby spróbować na kimś nabić. No i już w tym momencie biegnie mniej więcej do chłopaków, aby właśnie w tym fajnym timingu wyjść z tego spota. No i widzimy, że tutaj w piątej minucie starają się podchodzić tutaj w stronę spota Demusia, aczkolwiek zauważyli ziomeczka, który jest tutaj z tyłu, od razu go podjechali. Widzimy, że tutaj starają się go gonić, aby jak najwięcej ponabijać. Niestety tutaj Pkr dostał w plecy, dlatego wyleczył się, bo niestety ten spot jest taki, że nie jesteśmy w stanie na nim skręcić żadnego surge base'a, z nikim się potradować, dlatego musimy dojeżdżać jakieś spoty, bić ludzi, tak jak na przykład w tym momencie tutaj Mck złapał jakiegoś uciekającego ziomeczka z fighta, od razu go dobili, oczywiście nabili na nim troszeczkę serge'a. No generalnie z tego spota nie mają zbyt dobrego lootu, bo jak widzimy, Pkr ma PM, ma pompę, MK, 90 ammo w MC, 6 mini, jednego medmista, Maciak ma MK no tutaj 300 ammo, Sentinela 6 mini, 4 splesze, 3 medy, no i MCK ma Biga, 5 mini oraz Glutka, Auga, 50 ammo. No widzimy tutaj, że na pewno słaby jest ten spot pod względem amunicji oraz rotacji też tutaj nie mają. Jest to delikatnie wina tego, że Mongraal ich kontestował i zabierał sporą część spota, aczkolwiek tutaj sobie chłopaki dają radę, cały czas tutaj tradują się z ludźmi. Widzimy, że widzieli oni tutaj ten teamek, który ich holdował, dlatego postanowili oni cofnąć do tyłu, przerotować bardziej tyłem, gdzie tutaj w międzyczasie jeszcze bardziej się tradują z nimi, aby troszkę ponabijać, no bo jednak finałowe lobby, no to troszkę trzeba tego surge'a jednak mieć. Jak widzimy, tamci cały czas ich podchodzą, jest to dokładnie Mongraal, który w tym momencie tutaj kampią się w krzaczkach, widzimy, że cały czas przechodzą, skampieni. Tutaj Pkr zauważył Seito, również Kasperinowicz, Prism oraz Mongraal strzelali do Maciaka i od razu Pkr to zauważył, próbował też do nich strzelać, ale niestety nie udało się. Tutaj Snazy, Seito zaczęli podjeżdżać nam Maciaka, PKR-a oraz MCK. Tutaj Pkr był z tyłu, dlatego ponabijał na nich trochę surge'a. Widzimy, że tutaj troszkę zaczęli się fightować. Pkr próbował wejść do boksa, tam dali delikatną pompę Seito. Tutaj też była próba, ale niestety to Pkr oberwał. Tutaj bardzo ładna pompa na Seito, ale widzimy, że nie pchają się w tego fraga, bo wiedzą, że nie ma to sensu. Szkoda głupio tracić gierek i to właśnie o to chodzi, że grają bardzo rozważnie. Tutaj ładnie Pkr wszedł, podmienił ściankę, ale niestety udało się dać pompę, ale uciekł ten Snazy oraz Pkr też bardzo mocno został obity pompą od teammate'a Snazy'ego, dlatego postarał się cofnąć, rzucili sobie Medmista oraz wychylali się. Na pewno ten fight był na plus pod względem tego, że nabili sporo surge'a, aczkolwiek no tutaj minus tego, że stracili dosyć dużo leczenia. Jak widzimy, no jedyne co, to tutaj widzimy, że MCK zgarnął fraga, który dał mu dodatkową pałkę. Jeszcze tutaj widzimy Chuck Jugga, Seito również ma 1 HP, ale z tego co widzimy, niestety nie zgarnął na nim już killa. Tutaj przyszedł sobie Pkr, który dobrał sobie pałkę, dofilowali sobie leczenie, więc w sumie ten fight nie wyszedł tak źle. Gdyby MCK go nie zabił, mogłaby być delikatna lipa, aczkolwiek udało się to, że przyniósł im dodatkową pałkę i fajne leczenie, ponieważ Chug Jug to jest naprawdę OP i polecam wam otwierać na przykład totemy, te takie, gdzie musicie wsadzić duszka, bo dzięki temu macie 25% szansy, że wam to dropnie. Widzimy, że tutaj Pkr, MCK i Maciak postanowili wyjść sobie do górki, bo tam nadal ich trzymają z Pumped Powersów, dlatego rotują sobie za górką w zonie. Również tutaj próbują kogoś ponabijać, niestety nie udało się teraz PKR-owi, a miał naprawdę szansę. Cały czas biegną sobie od zona, też warto tutaj zaznaczyć, że rzucili sobie jednego splasha, no bo niestety, no Maciak nie ma pałki, dlatego on tutaj musi jakoś inaczej rotować. W momencie, gdy chłopaki lecą do przodu, wyszli sobie oni na górkę, gdzie cały czas patrzą na przeciwników. Widzimy, że tam Pkr zauważył. Zostali sobie tutaj na edge'iku, gdzie ponabijali, ale od razu jak pulnęło zona, postanowili oni zrotować. Tutaj w międzyczasie dofarmiają jeszcze materiały, no bo troszkę zwastowali na fajcie. Widzimy, że znowu łapią się tutaj jak najbardziej edge'ika, no i czekają na następnego zona. Tak jak widzimy, następnego zona pulnęło dosyć słabego, bo dało go w lewą stronę. Ogólnie te zony w tej gierce się dały im dosyć dobre, ponieważ dało do góry, bardziej w prawą część. No teraz cofnęło centralnie na środek, dlatego mają chłopaki troszkę cięższą rotację. Gdyby te mchy ich nie trzymały, może by wyszli sobie tutaj i mieli łatwiejszą rotację. No ale niestety przez to, że tutaj ich holdował Mongraal, musieli zrotować od prawej, ale i tak tutaj jest jeden team, który dalej ich trzyma, czyli ten Mongraal, a tutaj mogliby sobie zrotować do prawej przez pompę i naprawdę mogą zająć fajną rotację. Widzimy, że poczekali w tym momencie chwilę przed zaczęciem Iścia zona, tak jak mówiłem, Pkr, przez to, że Maciak nie ma rotacji, wybił ich pałką, polecieli do przodu, tak jak mówiłem, idą przez pompy, tutaj też strzelają do właśnie Mongrala, znowu wybili Maciaka, który jak widzimy przebiegł do przodu, sklejmował troszkę pozycji, w tym momencie chłopaki do niego doszli, weszli sobie oni do tunelu, gdzie zabudowali sobie plecki, wyszli do przodu, skampili się, aby poczekać na następnego zona, który dojdzie za 15 sekund. Widzimy, że zona dało na dół, z tej strony nie ma kompletnie ludzi, oprócz tego jednego teamku, więc to jest naprawdę fajna rotacja. Jak widzimy, chłopaki jeszcze czekają, bo zauważyli, że wchodzą do tunelu, próbowali na nich nabić. Tutaj od razu poszedł splash, Pkr chciał wybić Maciaka, ale Maciak od razu pobiegł do przodu, dlatego pobiegli oni już na spokojnie, delikatnie tarpując na tej rotacji, aby tutaj nie dostawać głupiego damage'a. Zboksili się od razu przy wejściu do zona i cały czas próbują nabijać. No widzimy, że mają 800 EBO, więc naprawdę sporo, ale to właśnie dzięki temu fightowi, gdzie tam MCK złapał killa, no oraz tradowałem się tutaj właśnie z Mongralem. Kolejnego zona znowu dało full pulla, dlatego mają dosyć ciężką rotację, ale jak widzimy od razu poszedł splash, biegną sobie pod górką. Tutaj używają też starych buildów, aby gdzieś się osłaniać od boków. Przebiegli sobie ponad połowę, gdzie zboksili się. W tym momencie już postanowili wybić MCK oraz Maciaka, którzy pobiegli do przodu, sklejmowali teren. Do nich dobiegł Pkr na pałce. Tutaj MCK dosyć dużo boksów rozciągnął, jak widzimy, bo naprawdę rozciągnęli tutaj chyba z 10 boksów nawet. Troszkę maców poszło, aczkolwiek woleli być safe na tej rotacji. No widzimy, że maców nie zostało dużo, 76 buildów u PKR-a, 94 u Maciaka oraz 69 u MCK. Zostało 110 beczki, 2 medy, 4 mini, 1 big oraz 2 medy, 1 mini na late game, więc jest dosyć słaby ten lucik, aczkolwiek no tutaj chłopaki wykręcą top trójkę, więc nie jest najgorzej. Widzimy, że tutaj Pkr próbował złapać killa, jak widzimy no kill nie jego, aczkolwiek Macy przejął, których było dosyć sporo. Był tam też Magic, ale jego nie wziął. Chłopaki przeszli razem z nim tutaj do zonika, no mieli tutaj boksy rozciągnięte, dlatego mieli tutaj fajne przejście. Widzimy, że w tym momencie healają się tym, co stracili tam właśnie w zonie. No i znowu mamy kolejnego max pula, gdzie zaczynają sobie biec na spokojnie, gdzieś tutaj cały czas budują. W tym momencie wybili Maciaka, który poleciał do przodu, gdzie sklejmował sobie sporo terenu, ale widzimy, że to oni wjechali w jakiś team. Niestety nie udało się tutaj podmienić, więc odpuścili chłopaki. Widzimy, że tutaj po lagu przebiegli oni do przodu, gdzie znowu rozkręcili kilka sobie metalowych boksów. Cały czas starają się sprayować, aby czegoś szukać. Widzimy, że MCK tam wyłapał killa na jakimś ziomeczku, który miał 1 HP. To zawsze dodatkowe punkty, aczkolwiek tutaj liczy się tylko win, więc tak naprawdę nic im to nie dało, ale tu z tego też nie podnieśli. Widzimy, że w tym momencie znaleźli jakieś stare buildy, które starają się wykorzystać jak najbardziej na tej rotacji. No bo masów jest coraz mniej, tutaj poszedł pre-edit na teamek, tamci się dosyć szybko skapnęli, dlatego tutaj próbowali MCK, Pkr i Maciak uciekać. Tutaj trochę głupi błąd PKR-a, ponieważ mogli już szybciej odpuścić, też przejęli im ściankę. Widzimy, że w tym momencie jeszcze Prism od tyłu zaczął się wbijać, dlatego Pkr z Maciakiem zrobili kolejnego pre-edita, gdzie w tym momencie dał naprawdę mocną pompę Mongralowi oraz MCK go zabił, ale przez to, że kolejny team znowu zaczął się wbijać, to postanowili odpuścić całej reszcie, przerzucili sobie do boksa Mongrala, którego dobili, zgarnęli z niego Trochę maców, do zony został kolejny splash, wybiegli tutaj, była szansa zabić i mi się wydaje, że tutaj lepszą opcją by było oddanie strzału z pompy niż próbowanie boksowania, aczkolwiek niestety nie udało się. Widzimy, że biegną, również Maciak zdobył sobie teraz pałkę po zabiciu właśnie Mongrala, który ją miał. Tutaj od razu Pkr wskoczył sobie na wyższy layer i dobiegł do zona, rozciągnął kilka fajnych boksów z metalu. Cały czas mają mało maców, dlatego patrzą się, aby kogoś zabić. Skoczyli teraz do boksa Scrolla, gdzie no była szansa, Scroll bardzo mocno obity, ale nie udało się, dlatego poszli do prawej, gdzie znowu weszli w czyjeś stare buildy. Tak naprawdę kopią się cały czas nimi, widzimy, że nawet nie podmieniają tego, no bo nie mają zbytnio czym, tak naprawdę nie ma tych maców już praktycznie w ogóle, aczkolwiek gdzie się da, to zabudowywują. No w tym momencie troszkę lipa się odwaliła, ponieważ tutaj no chłopaki nie zauważyli, że Sky Scroll i iDrop zaczynają ich przecinać. To była tylko metalowa ścianka, jeszcze od tyłu wjeżdżali. Widzimy, że tutaj MCK oraz Maciak odwrócili się, Pkr patrzył front, gdzie podmieniali również ich. Na szczęście udało się PKR-owi uciec, no tutaj MCK i Maciak oberwali, aczkolwiek Pkr uciekł jak najbardziej do zona, gdzie obiegł sobie to od prawej strony. Gdy skoczył sobie tutaj bliżej zona, rozciągnął kilka boksów, wypił całe leczenie, jakie miał. Tutaj dobra decyzja, że zedytował się, ponieważ złapał akurat Sky'a, który miał tutaj 1 HP, od razu wskoczył, by go dobić, zebrał sobie z niego macy, również Siphon, który go trochę uleczył, na szczęście pulnęło zona do tyłu, dlatego od razu idzie zarówno z zonem, rozciągnął sobie tutaj boksiki. W tym momencie przebieg troszkę ryzykownie, aczkolwiek no takimi macami i z takim leczeniem, którego naprawdę nie ma, musiał ryzykować, znowu wchodzić gdzieś tam w stare buildy, no niestety zaczęli go podmieniać od góry, dlatego musiał delikatnie obejść bokiem, tutaj znowu zedytowane. No miał tutaj ciężki late game, starał się chować gdzie się tylko da. Widzimy, że tutaj cały czas przekopuje się, udało się złapać Kasperoinowicza, który jeszcze mu walnął w ogóle i wybiło go. Miał medalion wilka, który no jak wiemy daje nam to, że gdy wbiegniemy w przeciwnika, no to wybijamy go, tak jak było kiedyś nitro, tylko nie aż tak bardzo. Od razu wskoczył sobie do zonika, gdzie rozciągnął kilka boksów, troszkę zmarnował masów, ponieważ złapał się tam u góry i tak naprawdę nic mu to nie dało, ponieważ i tak dropnął troszkę niżej. Wypił sobie tutaj Chuck Jugga, ale widzimy, że starczyło mu tylko do 170 HP. Próbował się tu w kogoś wbić. Czy to dobra decyzja? Nie wiem. Wbił się pałą. Na szczęście wybił dwóch ziomków, Sangilda zabił drugiego też. No i tutaj jest top trójka, gdzie no niestety już zostały tak naprawdę dwa triosy oraz on solo. Miał tu troszkę maców, próbował on jeszcze tutaj pałą coś zrobić. Gdyby się tutaj udało, była jakaś szansa, że może jakimś cudem by kogoś tutaj zabił. Tak jak tutaj widzimy, był sobie on, skoczyli mu do boksa, gdzie wybiegł on do góry. Również oni wyskoczyli za nim, w tym momencie widzimy, że ładował pałę. No jak widzimy, Swizzy wyleciał, gdyby Merstach był trochę bliżej, jakby poleciał do zona, jakaś tam szansa na to, że Pkr by go zabił była. No i niestety przez to, że Merstacha nie wybiło, wleciał on łatwiutko do boksa od boku, gdzie Pkr nie zamknął sobie tej tutaj ścianki, no i trafił go łatwą pompą. Generalnie myślę, że Pkr, MCK i Maciak jest naprawdę fajne trio do naśladowania i patrzenia ich tutaj, jak grają, ponieważ grają z dosyć gorszego spota, również mają troszkę ciężej do nabijania surge'a, ponieważ nie mają nawet z kim się tradeować, bo są za górką, gdzie naprawdę nikogo tam nie ma. Również grają oni z troszkę gorszym lootem, ponieważ no widzieliśmy, że nie był on zbyt wybitny, a jeżeli wy chcecie zobaczyć, jak tak naprawdę gra pixx, demuś oraz Darmowy, jak lutują swojego spocika, jak się pozycjonują, również jak nabijają surge'a, ponieważ też nie mają się za bardzo z kim tradeować, jak sobie rotują i wiele więcej, to wbijajcie na film, który widzicie tutaj na środku ekranu. No i mam nadzieję, że coś z tego wyciągniecie.